Jakie jest najważniejsze przesłanie Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego?
To przede wszystkim niesienie pamięci. To jest odwiedzanie tych miejsc, w których do dzisiaj żyją Polacy. Chcę podkreślić słowo Polacy, a nie Polonia, dlatego że oni zostali w Polsce, to granice przeszły nad ich głowami. Jałta spowodowała, że ich mieszkania w tej chwili są poza granicami kraju, który nazywa się Rzeczypospolitą Polską, a tak naprawdę Polskę mają w sercach. A więc jedziemy ich odwiedzić, żeby wiedzieli, że o nich pamiętamy, ale jedziemy także stanąć w tych miejscach, w których zamordowani zostali skrytobójczo oficerowie polscy, polska inteligencja w ramach tak zwanej zbrodni katyńskiej. To jest Katyń i Miednoje, to jest Charków, Bykownia, Kuropaty. To są te miejsca, w których wiemy, że na pewno spoczywają ciała naszych bohaterów. Muszą wiedzieć o tym, że my o nich pamiętamy, a ta pamięć ma przede wszystkim być rodzajem ekspiacji za to, czego doświadczyli, będąc wiernymi Polsce, ale ma też budować nasz patriotyzm, ma stawać się dla nas źródłem właściwego rozumienia, czym jest miłość ojczyzny i że tak naprawdę, kiedy mówimy o miłości, to nie ma żadnych granic, tak, że śmierć nie jest granicą.
Czyli można stwierdzić, że uczestnictwo w rajdzie, coroczne uczestnictwo nie jest już tylko tradycją, ale również misją?
W pewnym sensie tak. W pewnym sensie tak. To jest taka misja i skierowana do wnętrza mojego, bo ja zupełnie inaczej zacząłem postrzegać świat i wszystko, co się dzieje w momencie, kiedy pojechałem po raz pierwszy na rajd katyński. Może nie diametralnie, ale jednak słowo patriotyzm nabrało dla mnie zupełnie innego znaczenia. Świadomość ofiary, którą złożyli ci ludzie, kiedy stoi się w tych miejscach, w których ich zwłoki były chowane w lesie, proszę mi wierzyć, to są rzeczy, które bardzo trudno jest opisać, żeby nie powiedzieć, że niemożliwe do opisania, które zostawiają bardzo głęboki ślad w człowieku. Dlatego bardzo często rajd katyński i inne rajdy motocyklowe gdzieś potocznie nazywamy także pielgrzymkami, bo to nie jest tylko zwiedzanie. Te miejsca zostawiają ślady w nas. To jest ta misja do wnętrza, a misja na zewnątrz, w momencie, kiedy się tego doświadczy, no to człowiek chce się tym dzielić. Nie jest to jakiś przymus. Z tego powodu jestem tutaj właśnie w Lęborku, bo wiem, że jestem jednym ze szczęśliwców, którzy mogą uczestniczyć w takich rajdach. Wielu chętnie by pojechało w te miejsca, wielu by stanęło w tych miejscach, doświadczyło tego, co ja, a nie mogą z różnych powodów, więc chcę się z nimi podzielić tym, co doświadczam sam.
A w jaki sposób jesteście odbierani przez inne narodowości, przez narodowości byłego Związku Sowieckiego? Czy taka forma przekazu prawdy historycznej jest przez nich akceptowalna?
Bardzo dobrze jesteśmy odbierani. I to jest, myślę, że tutaj nie będzie, to nie będzie żadnym zaskoczeniem. Jesteśmy bardzo dobrze odbierani zarówno przez nasze bratnie narody ukraiński, białoruski, litewski, ale także przez Rosjan. Często da się słyszeć taką próbę wytłumaczenia się, kiedy Rosjanie mówią, my to co innego, a nasze władze co innego. I chyba rzeczywiście tak jest. Spotykamy się z ogromną życzliwością. Ona się przejawia w przeróżny sposób, aż po takie sytuacje, jaka miała chociażby miejsce w tym roku, kiedy jeden z motocyklistów miał awarię. Rosjanin oddał swoją część ze swojego motocykla, wymontował, bo nie można było zdobyć, sklepy były pozamykane, nie było jak, on po prostu ze swojego motocykla wmontował koledze po to, żeby mógł dalej jechać. Oczywiście o zapłacie nie było mowy. To taki jeden z przykładów. Podobnie jesteśmy przyjmowani na zachodzie Europy, bo w tym roku uczestniczyłem w rajdzie szlakiem pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka. Tam spotykamy się z Francuzami, Holendrami, Belgami, Niemcami. I to jest też ciekawe, ponieważ o ile jeśli chodzi o Holendrów, Belgów, Francuzów wyzwalanych przez generała Maczka, to ta wdzięczność pozostała. Ona była niesamowicie okazywana w momencie, kiedy nasi pancerniacy wjeżdżali do tych miejscowości. Natomiast Niemcy, no cóż, to był wtedy okupant, to był wróg. Dzisiaj jesteśmy odbierani pozytywnie. Jako przykład podam naszą wizytę w miejscowości, która bezpośrednio po wojnie nazywała się Maczków. To miejscowość, która została wysiedlona. Niemcy zostali wysiedleni stamtąd po to, żeby Polacy wracający z robót, kobiety uwolnione z obozu w Oberlangen, także żołnierze Maczka, żeby mieli gdzie po prostu zwyczajnie mieszkać. Niemcy zostali stamtąd wysiedleni. Dziwny, dziwny traf w historii. Oczywiście potem to miejsce stało się problematyczne dla naszych aliantów, a więc Polacy z kolei stamtąd zostali wysiedleni i niektórzy wrócili do Szkocji, niektórzy do Wielkiej Brytanii, niektórzy pojechali do ludowej Polski. W każdym bądź razie, no powiedzmy sobie, można byłoby się spodziewać, że Niemcy tam mogą chować urazę do nas, tak? Oni tam zostali w jakiś sposób skrzywdzeni, tak? My traktowaliśmy jako wrogów. Tymczasem w tym roku, jak zajechaliśmy, jakiś dziennikarz to zauważył, prosił, żebyśmy zaczekali, przestawili motocykle, on napisze krótki artykuł, zrobił nam zdjęcie, więc nawet w takich sytuacjach okazuje się, że ta życzliwość gdzieś tam jest. Zresztą my jedziemy raczej w pokojowych nastrojach. Mamy flagi krajów, przez które przejeżdżamy w ten sposób, akcentując to, że nie próbujemy tutaj żadnego zaboru robić, ani w żaden sposób jakiś dramatyczny domagać się czegoś. Po prostu jedziemy powiedzieć, że pamiętamy i domagać się tego, żeby inni też pamiętali.
A jeśli chodzi o taką relację między uczestnikami rajdu, co was łączy oprócz pasji i świadomości historycznej?
No, po takim rajdzie to już łączy przyjaźń. Oczywiście nie z wszystkimi, bo to trudno w momencie, kiedy jedzie setka osób, czy tak jak na Maczku w tym roku była nas 40. Natomiast z tymi, z którymi jedzie się w grupie, najczęściej te przyjaźnie się bardzo szybko zawiązują, tym bardziej, że one doświadczane są w dość trudnych warunkach, ponieważ jazda na motocyklu kojarzy się z ogromną przyjemnością i tak jest faktycznie, ale już rajd, no to jest troszkę inna bajka, bo do tej przyjemności dochodzi zmęczenie, dochodzi konieczność słuchania kogoś, kto jest grupowym, kto jest komandorem. Nie wszyscy jesteśmy gotowi do tego, żeby być posłusznymi. Obserwuję to będąc zakonnikiem, może mi trochę łatwiej przez to. Ale w momencie, kiedy...
Taka aktywność pewnie wymaga pokory.
Niewątpliwie, niewątpliwie, tak, tak. Ale w momencie, kiedy się to przejdzie, kiedy to zmęczenie, które przychodzi i nie ma możliwości zrobienia sobie dnia przerwy, tak? Tylko rano z namiotu się wstaje, namiot składa i się jedzie. Bez względu na to, ile tam jest kilometrów. Więc rzeczywiście to zmęczenie w którymś momencie przychodzi, także ono nie ułatwia. Ale jeśli to się przejdzie, to rzeczywiście te przyjaźnie, które się zawiązują, no, są bardzo, bardzo mocne.
Jako kobieta zafascynowana motoryzacją zaryzykuję pytaniem, czy w waszych szeregach są także kobiety?
Oczywiście, że tak. Są kobiety na różny sposób, dwojaki, a właściwie potrójny. Pierwszy to jest taki, że jadą jako pasażerki, plecaczki tak zwane. Są takie dzielne niewiasty, które dosiadają motocykli i jadą samodzielnie.
A czy mężczyźni też są plecaczkami?
Tak, przypominam sobie rzeczywiście, kiedyś jechało dwóch braci w rajdzie katyńskim, nawet przynajmniej dwukrotnie jak ja jechałem. Dwaj bracia jechali na jednym motocyklu. Czyli tak, zdarza się, że mężczyźni również. Powiedziałem jeszcze o trzeciej, ponieważ rajdom towarzyszą samochody, samochody dostawcze najczęściej, na których wieziemy wieńce, znicze, które ciągną lawety na ewentualność jakiejś awarii. I zdarza się, że za kierownicą takiego samochodu również siedzi kobieta.
Dziękuję bardzo za obszerną wypowiedź.
Proszę bardzo.